Dzisiaj odbędzie się szkolny festiwal Explory w Jarosławiu, w którym w udział weźmie około 200 nauczycieli, pracowników naukowych, uczniów i studentów. Celem festiwalu jest zachęcenie młodzieży do tworzenia i rozwijania projektów naukowych. Szkolny Festiwal Explory jest pierwszym tego typu wydarzeniem organizowanym przez naszą szkołę w Jarosławiu i pierwszym na Podkarpaciu. Stanowi część programu Explory, który wspiera utalentowaną młodzież w realizacji innowacyjnych projektów naukowych oraz promuje ich osiągnięcia na arenie międzynarodowej nawet. W festiwalu i konkursie naukowym dzisiaj weźmie 8 projektów badawczych, które będą oceniane przez powołane specjalnie na tę okazję jury ze środowiska naukowego. Będą to specjaliści reprezentujący różne branże, ponieważ nasze projekty z różnych branży będą. Oprócz prezentacji w dniu dzisiejszym odbędą się również warsztaty i liczne wykłady naukowe, na które serdecznie zapraszamy.
My jesteśmy Spice Gears, czyli pikantne tryby w tłumaczeniu. I taką nazwę sobie wymyśliliśmy. Jak zaczynaliśmy nasze premię, jako kapitan wręczymy nagrodę za najlepszego piłkarza.